Wyobraź sobie, że masz dziesięć tysięcy złotych i stajesz przed dwoma drzwiami. Na jednych widzisz napis akcje, tu możesz kupić część Apple'a, C D Projektu albo Orlenu. Drzwi drugie E T F, jeden klik i masz kawałek całego rynku, od Tesli po Coca-Colę, ale które drzwi prowadzą do wolności finansowej, a które do straty pieniędzy. W internecie znajdziesz tysiące opinii. Jedni mówią, kup E T F-y, nie ryzykuj. Drudzy, tylko akcje dają prawdziwe zyski. Kto ma rację? Dziś to sprawdzimy. I obiecuję, po tym odcinku będziesz dokładnie wiedzieć, którą drogę wybrać. Zacznijmy od podstaw. Kiedy kupujesz akcje, kupujesz udział w konkretnej firmie. To trochę jakbyś miał mały kawałek tego przedsiębiorstwa. Jeśli firma zarabia, ty zarabiasz. Jeśli traci, ty tracisz. W praktyce to oznacza, że twoje wyniki zależą od jednej konkretnej firmy. A więc jeśli Apple ogłosi gorsze wyniki, kurs leci w dół, a z nim twoje pieniądze. A E T F to skrót od Exchange Traded Fund. To taki fundusz, który sam niczego nie wybiera, tylko odzwierciedla wyniki konkretnego indeksu lub sektora. Przykład. E T F na S i P pięćset posiada po trochu z każdej z pięciuset największych spółek w U S A. Kupując jedną jednostkę E T F-u, masz więc mini pakiet wszystkich gigantów: Apple'a, Microsoftu, Amazona, Nvidii, Tesli i setek innych. W efekcie, jeśli cały rynek rośnie, rośniesz razem z nim. Proste? Tak. I właśnie w tej prostocie tkwi jego siła. Poznajmy dwóch inwestorów, Ania i Bartek. Oboje zaczynają z tym samym kapitałem, dziesięć tysięcy złotych. Ania pracuje na etacie, ma rodzinę, niewiele czasu. Chce, żeby jej pieniądze po prostu rosły w tle. Bartek to typ analityka. Śledzi giełdę, czyta raporty, przegląda wykresy. Lubi mieć kontrolę. Ania kupuje E T F na globalny rynek, na przykład M S C I World. Bartek wybiera pięć spółek: Tesla, C D Projekt, Allegro, K G H M i Microsoft. Mija rok. Rynek globalny wzrósł o dziesięć procent. Ania jest spokojna, nie zagląda do aplikacji, ma plus tysiąc złotych. Bartek? Dwie spółki poszybowały w górę, trzy spadły. W sumie wynik na zero, ale za to emocji miał więcej niż w kasynie. Kto wygrał? Na papierze Ania. Ale to dopiero początek, bo prawdziwa różnica wychodzi po latach. E T F-y to idealne narzędzie dla tych, którzy chcą inwestować mądrze, ale nie chcą spędzać godzin na analizach. Zalety. Dywersyfikacja. Jednym kliknięciem rozkładasz ryzyko na setki firm. Niskie koszty. Roczne opłaty rzędu zero przecinek jeden do zero przecinek trzy procent to grosze w porównaniu z funduszami aktywnymi. Brak emocji. Nie musisz się stresować, że jedna firma coś zawali. Skuteczność. Statystyki pokazują, że około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent funduszy aktywnych przegrywa z rynkiem. E T F po prostu kopiuje rynek, więc z definicji jest w tej górnej grupie. Ale są też pułapki, o których początkujący często nie wiedzą. Nie każdy E T F jest taki sam. Niektóre są tanie i proste, na przykład E T F na S i P pięćset, ale inne to już skomplikowane instrumenty lewarowane, surowcowe albo egzotyczne E T F-y z małą płynnością. Złudne poczucie bezpieczeństwa. E T F daje dywersyfikację, ale jeśli cały rynek spadnie, ty spadasz z nim. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku E T F na S i P pięćset stracił ponad dwadzieścia procent, więc to nie antystrata, tylko mniej ryzykowna strata. Brak satysfakcji z wyboru. Niektórzy po prostu lubią wybierać spółki, czuć, że odkryli coś wcześniej. E T F tego nie daje, działa pasywnie. Kupując akcje, wchodzisz na zupełnie inny poziom. To jak gra strategiczna, w której każda decyzja ma znaczenie. Zalety akcji. Możesz pobić rynek. Jeśli trafisz w dobrą spółkę, zyski mogą być ogromne. Możesz inwestować w to, co znasz. Na przykład jeśli pracujesz w I T, łatwiej ci ocenić spółki technologiczne. Masz większą kontrolę, sam decydujesz, co kupujesz, kiedy i za ile. Daje to satysfakcję i naukę. Analizując firmy, uczysz się gospodarki, finansów i psychologii rynku. Ale to wymaga czasu. Analiza finansowa, raporty, konkurencja, sentyment to zajmuje godziny. To emocjonalny roller coaster. Patrzysz, jak twoje akcje spadają o dziesięć procent, potem rosną o piętnaście procent, potem znów spadają. Ciężko to wytrzymać bez doświadczenia. Większe ryzyko błędu. Wystarczy jedna zła decyzja, by stracić trzydzieści procent portfela. Kupując akcje, możesz zarobić dużo, ale musisz pogodzić się z tym, że czasem będzie bolało. W teorii wystarczy policzyć, która strategia daje większe zyski. W praktyce wygrywa nie ta strategia, która jest najlepsza, tylko ta, którą potrafisz wytrzymać psychicznie. E T F to opcja dla ludzi, którzy wolą spokojny sen. Akcje dla tych, którzy czerpią radość z ryzyka, z rywalizacji z rynkiem. To trochę jak różnica między jazdą pociągiem a samochodem. Pociąg E T F jedzie stabilnie, niezależnie od ciebie. Samochód, akcje daje ci kontrolę, ale musisz umieć prowadzić. Najgorsze, co możesz zrobić, to wsiąść do samochodu, nie wiedząc, gdzie są hamulce. Dlatego początkujący często przepłacają za emocje. Nie dlatego, że wybrali złe akcje, ale dlatego, że sprzedają w panice, gdy spadnie o dziesięć procent. A E T F w tym czasie po prostu leży w portfelu i robi swoje. Dobra, czas na konkret. Jeśli dopiero zaczynasz, najlepsze podejście to mieszanka obu światów. Krok pierwszy. Zbuduj bazę z E T F-ów. Na przykład osiemdziesiąt procent portfela w prosty E T F na globalny rynek, M S C I World, S and P pięćset lub F T S E All World.
Dzięki temu masz szeroką dywersyfikację i stabilny trzon inwestycji. Krok drugi. Pozostałe dwadzieścia procent zostaw na naukę. Kup kilka akcji firm, które rozumiesz. Nie dla zysków, tylko żeby się uczyć. Krok trzeci. Ustal plan i trzymaj się go. Zamiast zastanawiać się, czy teraz kupić, ustaw automatyczne wpłaty co miesiąc. To nazywa się D C A, Dollar Cost Averaging. Dzięki temu inwestujesz niezależnie od emocji. Krok czwarty. Mierz postępy w latach, nie tygodniach. Największy błąd początkujących to patrzenie codziennie na wyniki. Inwestowanie to nie sprint, to maraton. I dopiero gdy zrozumiesz, jak działa rynek, możesz stopniowo przesuwać proporcje, na przykład sześćdziesiąt procent E T F, czterdzieści procent akcje. Więc co wybrać? Jeśli zależy Ci na prostocie, spokoju i przewidywalności, wybierz E T F-y. Jeśli chcesz mieć kontrolę, rozwijać się i uczysz się analizy, dodaj akcje. Ale pamiętaj, nie musisz wybierać tylko jednej strony. Najwięksi inwestorzy świata, tacy jak Warren Buffett, od lat mówią: jeśli nie wiesz, co robisz, kup E T F na rynek. A sam Buffett też kupuje akcje, bo kluczem nie jest wybór narzędzia, tylko zrozumienie, jak z niego korzystać. Większość ludzi przegrywa na giełdzie nie dlatego, że wybrała złe E T F-y, tylko dlatego, że zmienia strategię co trzy miesiące. Dlatego wybierz ścieżkę, która pasuje do ciebie i trzymaj się jej przez lata. W inwestowaniu nie chodzi o to, by być geniuszem. Chodzi o to, by mieć system, który działa nawet wtedy, gdy ty masz gorszy dzień. E T F to taki autopilot, akcje to ręczne sterowanie. Obie drogi mogą prowadzić do sukcesu, jeśli wiesz, dokąd chcesz dojść. Jeśli ten odcinek pomógł Ci zrozumieć różnicę między E T F-ami a akcjami, zostaw łapkę, subskrybuj i napisz w komentarzu Team E T F, jeśli wolisz spokój, Team Akcje, jeśli kochasz analizować i ryzykować. A jeśli chcesz, żebym nagrał kolejny odcinek o tym, jak dokładnie wybrać pierwszego E T F-a albo akcję do portfela, napisz w komentarzu chcę część dwa. Dzięki za oglądanie i pamiętaj, nie musisz być ekspertem, żeby zacząć. Musisz tylko zacząć, żeby zostać ekspertem.